Cześć, cześć, witam Was w kolejnym dniu.
Nie chciałam ci nic mówić, ale widziałam, jak ostatnio wleciałeś
Dzisiaj mamy Vlogmas dzień 19, 18.
Should old acquaintance be forgot and never
I dostałam właśnie wiadomość od pani z przedszkola, że Alanek został mistrzem liczenia. Taki tytuł. Tutaj świeci mi lampa, zgaszę ją. O, na razie. Dlatego, że robię swoje pazy. Tutaj sobie dwa ściągnęłam, które już nie nadawały się do dopełniania. Ogólnie najlepiej lubię, jak paznokcie są takie, wiecie, na nowo, na wylaną formę, niż takie dopełniane. Dlatego jak już któryś się tak nie nadaje, to wolę go ściągnąć i zrobić sobie nowego. No i tą rękę mam zrobioną tylko do pomalowania. Teraz czas na tą. Aleks już właśnie przed chwilą u niego byłam, nie wiem, czy będzie dalej spał, czy nie.
Jak się teraz Matce tłumaczył i przekona ją, że nie jest puszczalska.
Zrobiłam sobie kawkę.
Towarzystwo Macieja sprawiło, że 19-latka zupełnie straciła poczucie czasu.
Piję kawkę i robię właśnie
Dopiero telefon od matki sprowadził ją na ziemię.
paznokcie.
Postanowiła jak najszybciej wrócić do domu, żeby załagodzić sytuację.
Oczywiście wiedzie pewnie jakaś czerwień. Tak konkretnie to absolutnie nie mam pomysłu na te paznokcie. Nie wiem, czego taka czerwona jestem. Odbija chyba z telewizora. Myślę o jakiejś czerwieni, no bo nie wiem. Lubię czerwone paznokcie, a nie noszę ich w ciągu roku, bo zawsze sobie myślę, a czerwień to na święta, czerwień to na święta. O, jeszcze bateria mi pika. No, także jakiś czerwień, może jakaś czerwień, a niektóre takie czerwone brokatowe, bo chyba też mam taki lakier. Pokażę później efekt końcowy.
Brought to mind? Should all acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne.
No i pazy świąteczne, słuchajcie, zrobione. Klasyczna czerwień z Semilaka, czyli to się nazywa On Fire. Tutaj mam na tym serdecznym jeszcze taki brokatowy lakier. I folię też z Semilaka, po prostu złotą. Udało mi się zrobić paznokcie, jak jeszcze Aleks spał. Ale już jak wstał, to malowałam przy nim. Dał mi pomalować, trochę się ciekawił, ale w sumie to dał. Nie łapie mi tu jakoś do końca Ostrości. O. Świąteczne. Czerwone. O, baterię zapomniałam, że miałam podłączyć. Jeszcze później albo wieczorkiem stópki trzeba zrobić.
We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For all.
No cześć, melduję się później. Jest 6:30, a ja słuchajcie, dopiero gotuję taką obiadokolację, bo robię fasolkę. W sumie zaraz kończę, ona się po prostu długo, wiecie, gotowała i tak dalej, i tak dalej. Fasolkę po bretońsku. Ja się dzisiaj ogarniałam, czyli paznokcie, stopy. Teraz byłam, robiłam peeling, myłam włosy. Także cała, cała się ogarniałam. Przyszedł mały smerfik. A później pokażę Wam, bo byłam jeszcze poza zakupami w Biedronce, pojechałam do Pepco podokupywać prezenty. Papier już do pakowania, tak jeszcze zostało mi naprawdę dokupienie drobnostek. Dokupiłabym to dzisiaj, ale nie było to, co chciałam akurat. I będzie już po prostu wszystko na C. Także taki piątkowy wieczór. Przygotowuję tutaj fasoleczkę.
Między nami. W nastrojowym blasku świec czekasz na tę jedną chwilę cały rok, aby ludzi bliskich znów przy sobie mieć.
No hej, jestem blada. Właśnie, słuchajcie, zamówiłam sobie przed chwilą nowy samoopalacz, który ma mieć podobno bardzo ciemny kolor. No a ja tutaj mówiłam Wam zawsze, że mi na dekolcie tak jakoś pigment się nie przyjmuje i mam zawsze problem. Nie znalazłam jeszcze odpowiednio ciemnego samoopalacza. Zobaczymy, jaki będzie ten. Marka popularna, powiem Wam po prostu, jak przyjdzie. Pokażę Wam teraz w ogóle w Pepco, ale to już to nie, że tylko w tym roku, w każdym roku są przepiękne te papiery do owijania. One są po 2 złote jeszcze w ogóle na dodatek. Piękne, najbardziej mi się ten podobał. Takie tutaj sarenki. Śliczny. Tutaj mam dresy chłopaków już włożone. Dokupiłam przepiękną torebeczkę dla Liluni. Zobaczcie, jakie jest piękne nawet torebki. No po prostu coś pięknego. Nie mogłam się oprzeć, nawet taka rączka. Cudo. Nawet w sumie nie wiem, ile kosztowała, bo nie ma ceny.
I co tu jeszcze jest? No właśnie do dekorowania prezentów taki zestaw. Mały był wybór trochę tych zestawów. I do podpisywania to są, nazywa się to profesjonalnie zawieszki do prezentów. Jeżeli chodzi o to, co dokupiłam jeszcze, no to Alanek już chciał wcześniej ten szlafrok z dinozaurem, przez to, że on ma taki, widzicie, jeszcze ogon. A Alanek ogólnie lubi takie kostiumy, kostiumowe klimaty. No i to będzie pewnie, wiecie, normalnie nosił jako dinozaur. 110 na 116 mu wzięłam. I to jest bardzo milutkie. A 30 zł to kosztowało. I właściwie to ja, co ja jeszcze kupiłam? Bo tutaj mam tak mało rzeczy. Gdzie to jest? Ten tor, szlafrok. Okej. Aha, bo jeszcze kupiłam taką piżamkę jedną, ale już ją wyciągnęłam. Aleksowi tą właśnie taką, widzicie, puszczaną tak szu, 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 szu. Co to było? I też 30 zł to właśnie kosztowało. To jest niby od 2 latek, ale wiadomo, że już będzie ok. Będzie mógł sobie tak puszczać te samochodziki. 3 są chyba w zestawie. No i baterie. I to tyle. A nie było mi chyba z godziny. Tak chodziłam i szukałam, i szukałam. Jeżeli chodzi o Lilkę, to jej rodzice zażyczyli sobie pieniążki, także jej po prostu no nic nie kupowałam. Nie mam dla niej takiego prezentu, jakiejś zabawki. Zresztą, czy ona by się już cieszyła z zabawki? No to mam i tak jeszcze prezenty nie załatwione do końca. Ale już jestem blisko, już jestem blisko. Tak naprawdę jeden ten, co dzisiaj szukałam, a już nie było, to zamówiłam przez internet też. Także zestaw do pakowania. Papier, papier, papier. Torebka kosztowała 3 zł, ta prezentowa. Szlafrok. I tyle. I 2 razy policzyłam jej reklamówkę. Widzicie, jacy oni są cwani. 70 groszy niby, ale widzicie, na każdym kliencie. No dobra.
To tyle na dziś. Dziękuję, że byłyście przez kolejne 2 dni ze mną. Zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, czy już w ogóle skończyłyście przygotowania, czy macie prezenty, kiedy ubieracie choinkę, bo dużo osób ubiera właśnie teraz, w ten weekend dużo osób, widzę, ubiera choinki. Czy już miałyście ubraną, czy dopiero będziecie ubierać? No piszcie koniecznie, to też chętnie wejdę trochę w wasze życie, dowiem się, jak to jest właśnie u was. Jutro będę się opalała jeszcze moją końcówką samoopalacza, a później jak przyjdzie mi ten samoopalacz, to wtedy się opalę po prostu jeszcze raz. No i będę Wam dawała oczywiście znaka, bo przez to, że jest vlogmas, nagrywamy codziennie, to ja Wam częściej daję teraz znać na temat jakichś tam produktów. A pokażę Wam tylko jeszcze coś. Tak już wiecie, na do widzenia. Zobaczcie, jaka piękna sukienka. Kupiłam ją, uwaga, no wiadomo, że nigdzie nie idziemy w tym roku na Sylwestra. Ale po prostu była okazja i grzech było jej nie kupić. I jest po prostu piękna i jest sexy, ma taki dekolcik, także ja do tego na pewno że ten mój biustonosz z tymi paseczkami wystającymi. Nawet bym się pokusiła tutaj jakąś koronkę, coś tam, coś tam. No i pięknie się mieni. I ona była w fajnej cenie, żałuję, że kupiłam tylko jedną, bo występowała w jeszcze jednej wersji kolorystycznej. Także żałuję, że kupiłam tylko jedną. Piękna jest, co? Zobaczcie. No to nie tylko musi być sylwestrowa, to może być po prostu w ciągu roku gdzieś tam, jak już świat wróci do normalności, to na jakąś imprezkę, żeby wyjść po prostu. Pa!